Idziemy przeglądać streamerów z Polszy. Kanały na żywo. O, co to, to jakiś chyba początkujący streamerek. Kamerka do vlogów. Widzów najmniej. Testing. 3K Elo Faceit. Ile masz streama, kolego? Godzina 25. Mają pieniądze? Bez kamerki, no trochę lipa. Kamerka jest ważna. O, w co dziś popykamy? Młody piłkarz. Na życie zbiera. Trzeba mu dać mądre za... Kurwa, streama skończył? A nie. Nie ma donate'ów. XD. Od Globala do Silvera.
Jebiem ci Majku.
O Rusków wyzywa. Od razu mówię, jak będzie ktoś pisał na czacie, to od razu mówię, że moderatorzy mają te niki wyłapywać i mają permy wypywać. Jak ktoś będzie pisał, że ja go oglądam i że chcę mu donate dać.
Żółty, żółty, ty strzelaj do fioletowego.
Każda głowa 100 zł, a kill bez głowy 25 zł.
Albo rzuć. Ej.
50 zł.
Mr. Dzinold! Każda głowa 100.
Kill bez głowy 25 zł.
A, dobra.
Dobra, on był na streamie, on był na streamie. Widać jego reakcję.
Ja p***dolę!
On był na streamie, widać jego reakcję. Godzina 04 stream.
Dzinold cię ogląda na stream, what the fuck. Dobra. Czekajcie, zaraz czytamy, tylko. Nie! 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 Nie!
Niestety koniec challenge'u. Gratulacje.
No i chuj.
Siemanko drodzy widzowie, poznajcie najnowsze bezprzewodowe słuchawki od marki Logitech, czyli G522 LIGHTSPEED, które naprawdę robią obecnie mega robotę. Nowy design i podświetlenie LightSync RGB sprawiają, że twój setup wygląda w tym momencie jak $1 000 000. A mikrofon o pełnym paśmie przenoszenia 48 kHz na 16 bitów dla najlepszej w swojej klasie klarowności głosu. Dźwięk to inna liga. Dzięki technologii Pro G Audio z minimalnymi zniekształceniami między kanałami LP i sygnałowi 48 kHz na 24 bity, wszystko brzmi czysto, głęboko i z klimatem. Idealne do grania, filmów i chillowania. Masz pełną swobodę. Lightspeed, Bluetooth i USB dają ci 3 tryby połączenia. Oczywiście te słuchawki możecie używać na swoim komputerze, Xboxie, PS5, a nawet telefonie. A bateria w takich słuchawkach trzyma nawet do 70 godzin, także nie musicie się zbytnio martwić o ponowne ładowanie podczas używania. 3 profile dźwiękowe zapisane bezpośrednio w tych słuchawkach, także ustawiacie raz i korzystacie gdzie tylko i wyłącznie sobie chcecie. A nowy pająk i miękkie nauszniki to komfort grania nawet przy wielu godzinach używania tych oto przepięknych słuchawek. Czarne czy białe, to ty wybierasz, ale jedno jest tak naprawdę pewne. Jeżeli raz założysz te słuchawki, inne słuchawki pójdą w odstawkę. Także sprawdzajcie, link w opisie. Nigdy w życiu Valorantowcowi ręki nie podam. Karolinka, pomóż mi wbić 10 level Faceit.
A, podejrzane trochę.
Godzina 21. 9 level Faceit, ja p***le, dupeczka lepsza od świtka, kurwa.
Chodźmy dywany A.
Nie działają jej donaty.
Dzinold nie ogląda?
Niech ktoś kupi jednego smoka i mi da do wody.
Dobra, banujcie tych frajerów jebanych.
B?
Ja mam smoka.
Ale wy jesteście kurwami, nie? Fajnie, że donaty nie działają. Na czacie mam Tipli?
Fight czysto.
Gdzie na czacie? A, tu.
Flashuję, flashuję.
Żółty, żółty, żółty!
A tu.
Dobra, liczymy, liczymy od teraz, ma fulla.
Ma fulla, graj dziewczyno!
mrdzinold, 50 zł.
Dajcie mi to smoka.
Każda głowa 100 A kill bez
Dobra, teraz...
Pozdrów Gina Czarnego.
głowy 50 zł.
Teraz już nie banujcie, bo i tak ona już wie, bo jej chłop się spucował od niej z teamu.
Dawaj, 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 ciśniemy.
Woda jest.
Liczcie!
Nie, fragi mi zabierają,
Jezu!
Chodźcie to B.
jeszcze takie łatwe.
A, za smokiem stoi.
Na eko jeszcze.
Za smokiem stoi. Stajcie już.
Dziewczyno plus W leć, k***a, no co ona stoi?
Dobra, chodźmy może pod tego.
Nie no, ona na eko, nie no, ona na eko łokuje.
No, ej!
To jest u mnie.
Co jest, kurwa, się blokuje?
Kur...
Połowę dostał!
Dobra, dwie rundy jeszcze.
Jaki wstyd!
Dobra, dajmy jej trzy, bo teraz grają Forsa.
Dobra, smoka dali
Będzie okno
Nie, no
drugiego, na mid
pikowało smoka do
tu nie,
za smokiem.
mnie.
nie, tu nie ma.
Konektorze nikogo nie ma. Nikt nie wychyla.
To możemy A wejść.
Czego ona mając kałacha i hełm łokuje?
Ja się poświęcę.
No ogólnie ręka mi tak napadala, ale
Okno będzie pikowało pewnie mi.
No, dał na głębokiego.
te...
Dawajcie, dojedziemy.
<laughs> Celownik nie lata, więc jest dobrze.
Jestem z flashem. I daję heaven smoke.
Ej, nie. Fliver, tak,
Może być za filarem.
Flashuję bez.
to nie.
Patrzę
Może być.
Ja Fliver co jej napisał.
filara.
Heaven.
Leży?
Heaven.
Taki debil.
Nice. Ja kładę od razu.
Kamery.
Jakoś na maina słabo.
Do lewej, do lewej.
Leży kamera?
Lecę.
Siema, pokażesz wisienki?
Dobrze. Ja mówię, dawajcie to, ze smokiem.
Ciemnie. A nawet jakbym miała.
Ja rzucę dwa smoki i na wejście.
Ja. Jakie to są zwierzęta. Naprawdę z was takie straszne rzeczy wychodzą. Nie zabiła w ogóle.
No bo tak to jest problem, jak oni grają blisko.
Przecież widzę.
Nie żyję.
Stajcie.
Scout side.
Nie.
Znajduję go.
Nejda masz, palaka, dziewczyno.
Nie żyję. Heaven.
Jest! Headshot!
Uuuu!
Headshot!
Zabijam heaven.
Ja go zabiję, dobra?
Jest seta.
Nice.
Chyba coś tu się odbiło mi.
Jezu, patrz.
Brawo.
Zobacz.
100.
Weźcie technicznej przerwy, kurwa, mam cały czarny ekran, kurwa, nie wiem, o co ich zapierdala.
A ja tu zbieram pieniądze na jedzenie, ty mi go kradniesz.
Bo do mnie strzelał.
Ja bym go zabiła, ale
Dasz mi raz? Dzięki.
Cały czarny ekran mam, kurwa, nie wiem, o co zapierdala.
dobra, jednego heada mam.
Widzowie, proszę się zachowywać na tym czacie. Zaraz wyślę moje Special Forces Moderators i...
Blisko.
Daj, Nate.
Idziemy, idziemy.
Bot. On jest paką. Ten bot się jak czarny.
Okej, 50.
Plantujcie, plantujcie.
Temple.
150, tak?
Ja. Na ninja.
Nejda masz, kurwa. Dobra, daję jeszcze jedną.
No i tą rundę.
150, 150, jeszcze. Ostatnia, ale to jest ostatnia szansa.
5 złotych. Witaj koleżanko, jesteś bardzo piękna i ładna. Kuniold powiedział, że za Isa pokazuje gratis swoją
Jezu, ja grać nie mogę.
A raz daj jeszcze raz tego smoka tam.
nadnaturalną petardę.
Pójdziemy.
Pozdrawiam.
Nadnaturalną petardę to ja już miałam okazję zobaczyć. Nie będę ukrywać.
Smoka? Tu pod siebie?
Wy jesteście straszni.
Czekajcie, smoka mamy w mainie.
Żałuję, że wpadłem na ten pomysł. Nie będziecie mieli już kontentu.
Smoki. Daję flesza i możemy iść.
Koniec.
Flashuję.
Ale już zdążyłam o tym zapomnieć.
No, flashuję też.
Nie widzę nic.
To też się pali.
Ja bye.
Leży, konektor leży.
Ona nie zabija, tylko o petardach gada. A ostatnią szansę ma, jeszcze eko oni mają.
Znaczy do maina.
Leży z templa.
A ci jej kile zapierają.
Nie, CT.
Dobra. 150, dobra, damy jej 200. Było blisko, ja nie umiem pisać, k***a, ty.
Było bliska, taka rada więcej jeżdżenia na plus W, bo ja teraz jestem prosem.
No ja jestem akurat.
W streamowaniu Esta.
Jezu, jeszcze raz dzięki.
Esta.
Dzięki za donate.
Wymień stolice europejskie.
Halo Dubaj!
Halo Dubaj!
Lecimy! Halo wariaty!
A.
Za te 15 paniek, cała sala!
Jest! Na Instagramie Kierasa, pozdro od Kierasa, poczekaj, co tutaj, czekaj.
Pozdro.
Czekaj, stolice europejskie, dobra, lecimy. Sztokholm, Berlin, Paryż, Londyn. Co my to jeszcze mamy? Ateny.
5 ma. Minuta ma od teraz.
Rzym.
6.
Dalej mamy Wiedeń, Budapeszt. Dalej mamy... Kurna, czekajcie, co było w Hiszpanii i Portugalii?
Lizbona i Madryt.
Hiszpania miała... <laughs> Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Hiszpanii to będzie...
Nie, nie patrzysz.
Madryt. W Portugalii będzie...
Lizbona.
Portugalii będzie...
8, nie, 9.
Dobra, zaraz Portugalię wrócimy.
9 ma.
Idziemy dalej. Norwegia to będzie Oslo, Dania To będzie Kopenhaga.
10. 11.
Co dalej?
15 sekund.
Teraz może Ukrainę jako Europę traktujemy.
No tak.
<laughs> Ukraina to będzie Kijów. Lecimy dalej.
Warszawy nie powiedział. 5.
Białoruś to będzie Mińsk.
Dobrze.
Dalej lecąc, słuchajcie.
14. Tyle.
Warszawa będzie też oczywiście.
Koniec czasu.
<laughs> Dzięki, Dzinold, za taką akcję.
14. Żartuję, nic nie dostajesz, chłopie, ogarnij się. 15 razy 25, 20 razy 15, 300.
Lizbona.
5 razy 15, 75, 375.
Gdy ja dołożę, wtedy nie daj Boże.
Dzięki.
Reanimacja.
Fajny, fajny gość.
400 zł.
Dzięki, Dzinold,
15 XSTOLICX 25 zł plus bonus.
Dzięki serdecznie, dzięki mordeczko, bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam was wszystkich.
Bardzo fajny, przyjemny gość.
Trzymaj się, Dzinold, miłej niedzielki życzę.
Trzymaj się, pozdrowionka dla ciebie tutaj lecą sportowego Poznania.
A my gramy dalej. Bardzo serdecznie dzięki jeszcze raz.
Musimy znaleźć jakąś młodą osobę i jej też zadać jakieś ciekawe pytania. To już duzi streamerzy się zaczynają, bo to już po 40 widzów mieć na streamie to już jest bardzo fajny wynik. Kto jest GOATem piłki nożnej? Jak powie, że Messi, to nie dostaje nic. Jak powie, że Ronaldo, to 500 zł. 200, dobra, 200, 200, 250, 250.
Tanie.
Ale jadą świry.
250. Czego wy piszecie Ronaldo?
Piłki nożnej. Mr. Dzinold, ty jesteś rozjebany. No normalnie rozjebany.
Mów.
Ty jesteś rozjebany. Chyba nie umiem tym grać.
Aha.
Nie no, Lewus to teraz cieniusio. Jamal teraz jest najlepszy. Jamal to gość. No wiem, że to tutaj dostałem. Dzięki, Dzinold. Czy to podruba, czy co, nie wiem, ale dobra. All time?
All time to jest.
Normalnie, all time. Kto? Co?
On kuma?
Podruba jak chuj.
No kurwa, z weryfikacją on gada podruba. No, z weryfikacją.
No, z weryfikacją. <laughs> Podruba. No to tak. Dokładnie. Podruba wypierdalaj.
Ty, on serio myśli do...
Co was sprowadza, panowie i panie, kurwa? Teraz go tam jest Jamal, na pewno.
Dobra, on nie kuma. Pytam się all time, on tak. No teraz Jamal.
O! Pa, pa, pa.
Kolego, słuchaj, po pierwsze trochę kultury, a po drugie ja cię nie wyzywam.
Aż mi laguje, nie?
U. To jest potencjał.
For you.
Kolego, słuchaj, po pierwsze trochę kultury, a po drugie ja cię nie wyzywam.
Ale stoi, patrz.
O, ale kurwa, gówno mi się ręce trzęsą, co się tu dzieje?
Uj. To ty, cygus?
To ty cyguś, to ja cyguś, no. Wyślij mi koła donata, nie ma opcji, stary, że mi kapcia wyśle, nie?
Ostatnia runda. No nie ma opcji, bo nie zrobiłeś killi.
Tusza by mnie rozjebał.
Ja cię nie wyzywam.
O, o! Kurwa.
Kurwa, jaki full auto śmierci jadę z kurwa i 3K się udało jeszcze na koniec.
Łe!
Żona trenera mnie pozdrawia, pozdro żona trenera.
What a shit!
W dole. Ile?
Okej. Wait decide.
Wait the side.
Ile?
What a shit!
Dziękuję za 250 zł. Mua, buziaczek dla ciebie, w czółko. 250 zł wariat wysłał, nie? Jezus 1337, jak Jezus 337 na 1 na 1 w by dostał ode mnie, bez kitu.
Sigma! Niestety bonus! 200 zł!
Ręce mi się trzęsą.
Sigemka.
Co jest?
Okej. Sigma za słowa o Jezusie to jest bonus.
200 i ja. No to co, kończymy streama.
O.
Dziękuję za obecność, dziękuję za followy.
Można.
<laughs> Nie no.
Dobre nawyki. Trzymaj się, ziomeczku.
Ja.
Dobra morda, dobra morda. Województwa musi wymienić i ma minutę. Od kiedy powie pierwsze województwo, ma minutę. Jest 5 stów prawie do wyciągnięcia.
Mam nadzieję.
30 zł. 16 województw.
Dziękuję bardzo, okej, za trzy dyszki. Całusek dla ciebie. Województwa, czekaj, co jeszcze raz? Województwa, już ci mówię. Wymień województwa w Polsce, masz jedną minutę, każde województwo 30 zł. Małopolskie, świętokrzyskie, opolskie, mazowieckie, dolnośląskie, śląskie, wielkopolskie, podkarpackie, podlaskie, pomorskie, zachodniopomorskie.
O, ma mapę, kurwa, na ścianie.
Ułalnik żyje, mogę sobie wziąć twoje uzbrojenie.
Nie wiem ile jeszcze. Box stop, elo.
11.
Kamera mówi, Nikita. Dobra, kto mnie ogląda? Ktoś mnie ogląda.
Czy jest?
To na pewno nie Nikita.
Obserwuje mnie! Ale Sigma.
Kliknij box stop na koniec, to będzie dobre.
I pierwszego mnie kliknął!
O, a Mr. Dzinold, widzę teraz. To mam od początku Gini wymieniać? Widzę teraz.
Nie, już tyle, minuta. 15 sekund masz.
To mam od początku Gini wymieniać? Widzę teraz.
11, 1, już tyle, minuta.
No ale to ile wymieniłem?
15 sekund masz.
Przecież wymieniłem ci z 8 chyba.
11, 1.
No ale to...
11.
Wymieniłem, przecież wymieniłem ci z 8.
11.
11?
Koniec.
To wystarczy, no to jak czas się skończył, to już nie mam pomysłu dalej. <laughs> Bo jakbym to w jakiejś kolejności wymieniał, to może by się połapał w tym, ale się pogubiłem.
11 330. Dobra, 4 paki mu daję. Spalił, spalił! Taki potencjał.
Box stop. Był box stop, był najmniejszy box stop na Twitchu, widzowie, wcześniej. <laughs> Dziękuję bardzo, Dzinold. Dziękuję bardzo za 4 stówki, Dzinold.
11x30.
Serduszko dla ciebie. Ale myślałem, że to jest wkrętka z tymi województwami, zobaczcie. A jednak, kurna, można zarobić pieniądze normalnie, ja uczciwy Polak. <laughs> Gratulacje, pozdrawiam. Dzięki, Gini. Box stopik dla was. Pozdro serdecznie.
Box stop niech będzie z tobą, niech się niesie to po Polsce.
Dla całego bungee. Pozdro od Daniela Korpysza. Kto to jest Daniel Korpysz?
<laughs> Też nie wiem. Kurwa, on jest mądry, nie?
Przemierzyć w poszukiwaniu.
On mnie z torbami puści. Daję mu ciężkie pytanie. On jest mądry w chuj. To wam mówię od razu. Historyczne pytanie mu zadam.
Okej, daję na tacę 50 zł. Podaj rok 3 rozbioru Polski, dobra odpowiedz 300 zł.
Trzeci rozbiór Polski miał miejsce w 1795 roku.
Wiedziałem, że on to będzie wiedział! Ba!
95, 795, no jakoś tak.
On jest za mądry, widać. Jeszcze jedno pytanie mu chcę dać, bo on nie wierzy, że on dostanie 300 za to. Wiem, daję mu podpuchę, daję mu podpuchę, daję mu podpuchę.
Strażnikiem był.
Uwaga, świnię mu podkładam.
Spokój mi.
Okej, daję na tacę 300 zł. Jaka jest stolica Australii?
Dzięki. Stolica Australii? Canberra.
Kurwa, jaki on jest mądry, wiedziałem!
A nie Sydney, jak niektórzy myślą, czy Melbourne. Canberra.
Właśnie większość debili myśli, że Sydney.
Kiedy była schizma wschodnia? Ja pierdzielę, żebym ja to pamiętał.
On jest za mądry.
Nie wiem, gdzieś tam IX wiek. Może.
O, cicho, wiem, teraz, jadę z nim teraz. Teraz jak to odpowie, 1000 zł mu...
Jak tam się szło?
Nie, 500, 500, 500, bo znowu mu 300 wysyłam.
A, no. Nie schiza wschodnia, tylko schizma wschodnia. Rozpad kościoła na kościół prawosławny i katolicki.
No, to jest za mądry.
Okej, daję na tacę 300 zł. Upadek Cesarstwa Rzymskiego?
Tyfy? Dzięki! Czekaj, upadek Cesarstwa Rzymskiego. To był V wiek. Żebym się nie pomylił. Nie wiem, 476, jakoś tak.
Kurwa!
Starożytności i początek średniowiecza.
Wiedziałem, że to jest mądry człowiek!
Okej.
Daję mu 1000 zł, wkurwił mnie.
Mam tutaj zły.
Tacy mądrzy ludzie na tej platformie się marnują. On ma magistra z historii?
Dziękuję za...
Mrdzinold daje na tacę 1000 zł. Nie wiem, co taki mądry człowiek robi na tej platformie, ale cię pozdrawiam i życzę powodzonka mniej niż 3.
Dziękuję ślicznie.
A tak sobie dla żartu kiedyś odpaliłem streama. Sobie parę postreamowałem, bo fajnie było. Ja nie wiem, mi się telepią ręce, wypiłem kubek mocnej kawy.
Jak on zarabia pewnie, będąc takim mądrym, ze 100 koła.
Ja generalnie staram się przeprocesować, co tu się wydarzyło, a generalnie co tu robię? Składam sobie gigantycznego chunka z Minecrafta w origami.
Nie, no to jest To jest five head.
O! Takie coś sobie składam od czerwca ubiegłego roku z papieru.
Od czerwca ubiegłego roku. Ja G-klasę z Lego nie mogę składać, a on origami z origami od czerwca zeszłego roku składa.
Chryste Panie, niedobrze mi.
Chociaż w sumie jakbym powiedział, że składam G-klasę od pół roku, też by to dobrze zabrzmiało. Nie no, fajny, fajny ziomek.
Miło cię widzieć.
Bardzo fajny gość. Bardzo mądry gość przede wszystkim. I szacunek dla niego.
Polska odzyskała niepodległość?
Tylko z kontrolę musisz, nie?
O, to trudno się trafiło. Dzinold mówi, że masz fajne wisienki. Aha.
No debile, no wy jesteście no wstyd. Wy wstyd przynosicie.
No dziękuję za 25 ziko, ale nie znam.
Aha, nie zna. Dobra, dajmy jeszcze jakąś szansę.
A i
Jakie pytanie, jakie pytania? Już nie historyczne.
Ile wynosi liczba pi do dwóch miejsca po przecinku? Dobra, od te 300 zł.
3,14 chyba.
Wow! Wy, ty, fy. To miało być ciężkie? Nie, to było właśnie, to nie było ciężkie, to było takie pomocnicze.
Pozdro odcinka wydry.
Dobra, dajemy jej challenge na headę ostatni, tylko to jest dziewczyna. Teraz sprawdźmy twoją rozgrywkę. Każdy headshot 100 zł.
I dead.
Każdy kill w ciało 50 zł.
Careful under.
Dobra, już jej naliczamy, tu już ma stówę, bo to i tak pistole, a pistole są ciężkie.
Under window.
Ile ja mam jej wysłać? 300. Dobra, ma stówę za tego killa z pistolik.
Dobra, przyjmuję wyzwanie, dziękuję. Dobra, musicie mi oddać killa.
Ale kulturalna. Podobała mi się ta reakcja akurat.
Oki? No właśnie nie, zmieniam miejscówkę.
A gdzie ona idzie?
Muszę zabić teraz. Za każdego killa w heada mam 100, a za ciało 50.
Dawaj plus W, k***a. Jedziesz, jedziesz! Jedź! O kurwa. O kurwa, ale pieniędzy można zarobić!
Nie. Cicho.
No! Kurwa. Ja p***ole, ja p***ole.
Nie da się zabić.
Jedna sobie chyba.
Ja p***ole, dwie asysty.
Wszystko mnie zabijają.
50 zł za dwie asysty.
Nie.
O szkurwa.
Lagi mam, nie da się.
Lagi mam, najlepsza wymówka to jest. Ona strzela lepiej od ciebie. A Wis, a to nie ty wczoraj byłeś pode mną?
Blind materiał.
Praktycznie w każdym meczu? Także weź.
Julka w głowę. Nie da się, bo się zestresowałam.
Kalma, kalma, kalma.
Widziałaś kunia Dzinolda? Widziałam.
Widzowie, naprawdę. Dobra, ile ona miała?
I have Tata.
Dwie asysty. Dajmy jej za te asysty 50 zł.
No właśnie się stresuję.
Pikuj, kurwa, wariatko.
Gala.
Smoke window.
Gala, trzech gala. Three, short.
Aj.
Short.
Teraz jej czas. 4 versus 2.
Jeden ma pół jak coś.
Ale ogólnie to ona nie gra źle. Tak szczerze, jak na dziewczynę.
Uuu!
Auto chyba jeszcze i apsy. Albo rakiety jeden.
Wydaje mi się, że ten, że ławka w ogóle, wiecie?
Może być, a jeden bo rakiety jest w ogóle, masz
Exit na blisko.
Aha.
mało.
50 złotych. Łysy podgląda.
Bo wstydzę się. Stresuję.
Jeden blisko gdzieś stoi. Nice.
Uuu!
O, dostałam.
Uuu! Jak ugra, to 5 stówek bonus!
Nie!
Kurwa!
Kurde.
Ja ale dobra runda, ty! Coś tam klika. No ona jest lepsza od Jezusa. Dobra, jedna bonusowa runda. Jak zagra z Diglem, graj z tym Diglem.
Sorry, poniosło mnie lekko.
Dobra, za każdą pizzę z Digla stuwa.
Byłam blisko. Boże, losować.
Daj.
150 za heada. Ile ona teraz ma? 375.
Mida jadą.
No ale smok pewnie w oknie, nie? A, nie ma.
Nie wiem.
A to jest sam... No.
Uff. Oj, nie ma kewa.
Under and mid.
GG. 4 paki.
Ja już nie ma opcji, że kogoś zabiję.
Fajery.
Dobra, jednak zabiłam.
Ej!
Fajery.
150!
Close CT, ale od dżungli?
Aj!
Dobra.
Ile?
Była blisko.
500. Gratulacje.
Dziękuję bardzo. Również pozdrawiam. Pa.
Ej, ale to no, tu jest potencjał CS-owo streamerski.
Dzięki, dzięki.
No i dobra, no i tyle. Tyle kurwa, bo nie mam pieniędzy.